W tym roku zimowe ferie postanowiliśmy spędzić na Sycylii. Dała nam ona jednocześnie doświadczenie zimy na Etnie, jak i może nie lata, ale na pewno jakichś wiosennych dni w bardziej zurbanizowanych pejzażach. Każda podróż jest inna. Każde miejsce opowiada swoją własną historię. Ale to, w jaki sposób ją usłyszymy, zależy od nas. Nie ma dwóch takich samych wyjazdów, tak jak nie ma dwóch takich samych osób, które doświadczają tego miejsca w ten sam sposób. Nie jako turyści, ale jako baczni obserwatorzy, odkrywcy tego, co ukryte pod warstwą przewodnikowych frazesów i pocztówkowych obrazków. Sycylia to jest wyspa kontrastów. Z jednej strony monumentalne ślady przeszłości, antyczne ruiny, greckie teatry, barokowe kościoły, z drugiej strony surowa codzienność pełna pęknięć i szczelin, przez które prześwituje coś bardziej autentycznego. W Katanii zanurzymy się w życie ulicznych targów. Na Etnie spróbujemy dotknąć surowej potęgi natury, a w Syrakuzach poszukamy śladów dawnych cywilizacji.